Rozkleimy wtedy to, co nam się przed chwilą przykleiło. I sobie to delikatnie bierzemy na bok albo do góry. Może się zabrać na razie. Zajęcia prowadzimy w czasie ferii. Zaczynamy od spraw prostych, czyli, czyli w związku z tym, że nie mamy zbyt wiele czasu, budujemy modele szybowców halowych do startu z ręki i modele balonów na ogrzane powietrze. Także tak jak widać, nie są to skomplikowane sprawy, młodzież sobie z tym poradzi na pewno. Nie jest to skomplikowana czynność. Praca nad modelem balonu w zespole dwuosobowym to zajmuje około czterech godzin. Prowadzimy zajęcia warsztatowe, a na koniec ferii przeprowadzimy zawody zbudowanych modeli. Całą pracę zwieńczy organizacja zawodów modelarskich, te wszystkie modele będą latać. Zawody modeli balonów polega to na tym, że napełniamy je balony, napełniamy balony oggrzanym powietrzem. Balony startują, wygrywa ten uczestnik, którego balon najdłużej utrzyma się w powietrzu i podobnie jest z modelami szybowców. Balony zbudowane są z gładkiej prasowanej bibuły, także chodzi o to, żeby ta konstrukcja była możliwie lekka. Kleimy klejem biurowym, białym, roślinnym, także prosta, prosta sprawa.